Trzeciego maja obchodziliśmy dwieście dwudziestą czwartą rocznicę uchwalenia Konstytucji Majowej. Z tej okazji w łukowskich szkołach odbywały się akademie. Kamerę Master T V zaproszono do Gimnazjum numer jeden.
Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Potrawy najmniejsze, powszechnie mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Potrawy najmniejsze, powszechnie mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Potrawy najmniejsze, powszechnie mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Potrawy najmniejsze, powszechnie mi wiersze. Tu właśnie jest moja ojczyzna.
Była wiosna tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Stosunki w Europie zaczęły układać się dla Polski niepomyślnie. W kraju przeciwnicy reformy podburzali zacofaną szlachtę. Szukali poparcia u obcych dworów. Trzeba było działać szybko i zdecydowanie. Trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku król Stanisław August i przywódcy Stronnictwa Patriotycznego wykorzystali fakt rozjechania się posłów na ferie wielkanocne I przy obecności zaledwie jednej trzeciej członków obu izb zgłosili konstytucję, która przy manifestacyjnym poparciu ludności Warszawy, wbrew paru opozycjonistom, została przyjęta przez aklamację.
Dla dobra powszechnego, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic. Z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy.
Jestem dumna, że się w Polsce urodziłam. Tu się naszych pięknych wierszy nauczyłam, naszej szczerej staropolskiej gościnności, wrażliwości, uczciwości i godności. Obce kraje, obce kraje, inni ludzie i zwyczaje. Wyruszamy ze słownikiem, z jakąś mapą, z przewodnikiem. Dom daleko, a my sami, zagubieni i nieznani.
Przepraszam pana. Tak, pana pytam. Co pan wie o rocznicy trzeciego maja?
Trzeci maja. Trzeci. No, to przecież imieniny mojej żony. Zresztą ja jestem nietutejszy.
Dziękuję.
Dzień dobry. Przygotowujemy lekcję do szkoły. Może nam pan coś powie o dacie trzeciego maja?
A co? Wy nie wiecie? Od pierwszego do trzeciego maja długi weekend. Już nie mogę się doczekać. Jedziemy do znajomych na działkę. Będzie grill, piwko, dzieciaki się wyszaleją. Chociaż one to może wolałyby pochodzić po sklepie z żoną. Najbardziej lubią chodzić do te...
To ja już panu dziękuję.
Jakieś dziwne te małolaty.
Przepraszam, pytamy dziś przychodniów o datę trzeciego maja.
A skąd wiecie, że wtedy brałam ślub? Pamiętam, ja w białej sukni, Józio w smokingu, szwagier kręcił to wszystko na takim wielkim wideo. Ach.
Może wy wiecie, co będzie działo się w Warszawie trzeciego maja?
Pewnie, że wiemy. Mariola urządza imprezę. Będzie na niej pół miasta. To was też zaprosiła?
A może ty to słyszałeś?
Nie wiem tak dokładnie, o co chodzi, ale najważniejsze, że nie idzie się wtedy do szkoły. I o to chodzi, nie?
No.
To może już lepiej wracajmy, bo chyba nic z tego nie będzie.